Cześć, cześć. Yy, miał być zupełnie inny filmik. Yy, niestety naprawa jedenastki mnie dzisiaj przerosła trochę. Wyszło więcej niż się spodziewałem, ale nie szkodzi. Może uda mi się pokazać Wam coś równie fajnego. Mianowicie w tym S E dwa tysiące dwadzieścia mamy uszkodzony ekran, pęknięty, natomiast jest pęknięte tylko szkło. Yy, dotyk normalnie działa, yy, obraz świeci, więc co? Można zrobić coś takiego jak regeneracja tego ekranu, co Wam za chwilę pokażę. Yy, no i co? I tyle, zacznijmy. Ekran mamy zdemontowany. Teraz rozkładamy go na części pierwsze, czyli odkręcamy głośnik, przycisk Home i przygotujemy go za chwilę do regeneracji. Dobra, ekran mamy zdemontowany, ściągnięte z niego są wszystkie elementy. Teraz musimy go przygotować do położenia na maszynę, na której będziemy taką specjalną linką separować to szkło od dobrego ekranu. Teraz natniemy sobie z każdej strony ramkę, bo będziemy musieli te boki odkleić. No dobra, to z naszym ekranikiem idziemy tutaj. Mamy tu takie dwa urządzenia. Pierwsze to jest maszyna do separacji, czyli to, a drugie to jest autoklaw, czyli to. Do tego przejdziemy za chwilę. Zacznijmy więc od tego. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Dobra, załączamy tą maszynkę. Kładziemy ekran. Uwaga, będzie troszkę buczało. Włączamy przyciąganie tego. No, a, nie włączyłem do prądu, sorki. Jest włączona inna maszyna. Teraz. O.
To zasysa ten ekran, także on jest nieruchomy w tym momencie. To całe się grzeje i pozwoli nam to rozmiękczyć klej, który jest pomiędzy warstwami i odseparować go od tego szkła. Niech to się tu grzeje. Dobra, minęła już jakaś dłuższa chwila. Załóżmy sobie rękawicę ciepłoodporną, bo to już będzie dość mocno nagrzane. Temperatura tutaj jest ustawiona na osiemdziesiąt stopni, także już troszeczkę parzy. Zobaczmy, czy będzie chciała zejść ta ramka tutaj. O, schodzi całkiem ładnie. Tak jest. I z drugiej strony pięknie, kawałek został, ale od tego mamy... Ojej, jak do tego podejść? Dobra, teraz y, teoretycznie najtrudniejsza z, y, ze wszystkich operacji, którą musimy wykonać, czyli odseparowanie tego ekranu tak, żeby nie uszkodzić ani folii dotyku, ani przede wszystkim wyświetlacza. No, przyznam się, że nie jest to mój konik. E, nie jestem w tym jakiś super ekstra, ale no kilka trochę tych ekranów się udało zrobić. Trochę też popsułem. Zobaczymy. Jedziemy. Jeden zły ruch i wszystko na nic. No i się udało chyba. Jeśli nic się nie rozlało, to wygląda to tak. Idziemy to wyczyścić. Dobra. Więc tak, ten odseparowany ekran musimy wyczyścić delikatnie z tego całego kleju, który tutaj został. Można to zrobić ręcznie, jak to teraz robię. Oczywiście delikatnie. Resztkę, co zostanie, no to wiadomo, musimy doczyścić, żeby było ładnie, żeby nie było widać plam, ani nie było resztek kleju. No to ja to będę robił, a wy się przyglądajcie. Dobra, z grubsza się udało. Zobaczmy, czy ten ekran przeżył.
Wygląda na to, że tak. Zobaczmy, czy są wszystkie kolory. Tak, wszystko działa. Dotyk też działa. Więc pozostała nam laminacja, czyli wrzucamy to do tego drugiego wielkiego urządzenia. No i tyle, ale najpierw trzeba to jeszcze dalej przygotować. Bierzemy czyściutką mikrofibrę, izopropanol i czyścimy to tak, żeby było jak najpiękniej. Dobra, wszystko się udało. Wygląda tu bardzo ładnie. Teraz wkładamy to do takiej blachy, która będzie nam pozycjonować cały ekran. Czyli tu. Upewniamy się, że nie ma żadnego pyłka. I nakładamy nową szybkę z plastrem O C A. Wszystko się udało. Tak to wygląda. Dajemy to teraz na chwilę tu na podgrzewacz, żeby ta oca się ogrzała. O. A potem to wrzucimy do tak zwanego autoklawu, czyli tutaj. No i to się będzie dwadzieścia minut tam piekło. Zaraz wam wszystko pokażę. Dobra, myślę, że się zagrzało. Taki zagrzany ekran kładziemy sobie tak. Na to kładziemy nasz docisk. Pyk. No i wkładamy do tej magicznej maszyny i modlimy się, żeby wszystko się udało. Start. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No to otwieramy to.
No, na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo ładnie. Nie mamy tutaj żadnych plam ani nic. Ekran wygląda idealnie. Pytanie, czy się nie rozlał? Sprawdźmy. Dobra, podłączamy. No, wygląda to wręcz idealnie, czyli wszystko się udało. Teraz jeśli działa dotyk, to mamy fajny, zaoszczędzony, oryginalny ekran, co jest najlepszym wyjściem i dla mnie, i dla klienta. Wszystko działa. Elegancko. No to mamy to. Kolejna naprawa udana. Trzymajcie się.